Cześć, witam na moim keto. W dzisiejszym odcinku chciałbym porozmawiać o prostych sposobach, jak sprawdzić, czy dieta ketogeniczna, którą prowadzimy, idzie w dobrym kierunku. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do oglądania. Tego dnia na śniadanie zjadłem dwa wrapy, rodem z restauracji na M, czyli naleśniki na bazie śmietany trzydziestki i jajek, do tego jajecznica, pomidor, boczek smażony i taki sos barbecue zero kalorii. Znaczy zero kalorii, nie zero kalorii, tylko zero konserwantów i mała ilość cukru dodanego. Takie dwa zjadłem, pyszne to było poczuć. Także na ketozie widzicie, można sobie zrobić fajnego wrapa i też jest smacznie. Drugim posiłkiem tego dnia były burgery, burgery w wersji keto, cheeseburgery można powiedzieć, z frytkami z boczku, czyli plastry boczku, tego co widzicie zawsze u mnie na filmach, podsmażone. Do tego były burgery dwa, pomidor, ogórek, cebula, ser żółty jak widać, majonez i taki sos do hamburgerów, też kupiony chyba w Lidlu, nawet dobry jest i też nie ma konserwantów. Na to dwa liście sałaty rzymskiej bio i tak zjadłem sobie. Normalnie, powiem Wam, pyszne były i smakowały jak prawdziwe burgery w bułce. Nie czułem żadnej różnicy. Ta sałata taka kruchutka była fajna i nawet się jadło, to można było chycić w rękę. Troszkę ten sos tam wiadomo, że się ślizgał i tam troszkę wypływało go, ale i tak nad talerzem można było to zjeść i było to przepyszne. Spróbujcie, polecam zrobić sobie takie cheeseburgery. Do tego ten boczuś chrupiący jak fryteczki, chipsy i jest git. Takie dwa posiłki były i no, pojadłem sobie tego dnia, nie powiem. Zapraszam na film. Czasem jest tak, że jesteśmy już na diecie ketogenicznej dosyć długo, albo skończyliśmy adaptację i tak dalej. No i nie wiemy, czy dobrze komponujemy te posiłki. Może uderzę teraz w temat troszkę taki dla niektórych nieprzyjemny, aczkolwiek jest to fizjologia człowieka, więc wiadomo, zdrowie, organizm, wszystko jest jednością, więc nie ma tutaj się czego wstydzić, ani peszyć, ani tak dalej. Chodzi, dzisiaj porozmawiamy sobie o kupie. Tak, dobrze słyszeliście, o kupie.
Say what?
I wypróżnianie może nam dużo powiedzieć, nie tylko o diecie ketogenicznej, ale ja skupiam się na diecie ketogenicznej. Może nam powiedzieć, że na przykład nie mamy za mało wody, nie mamy za mało błonnika w diecie, nie mamy za dużo tłuszczu w diecie i tak dalej. Ponieważ kał powinien być, wiadomo, brązowy, taki ciężki, żeby spadł pod wodę, nie unosił się na wodzie w muszli, no i tyle, nie brudził, nie brudził oczywiście muszli i tak dalej. No i jeżeli mamy na przykład problem z wypróżnieniem się, to jednym z, jedną z przyczyn może być odwodnienie organizmu. Po prostu za mało pijemy. Niby pijemy tyle, żeby tam nie odwodnić się bardzo, ale jednak za mało, bo organizm sobie popiera wodę z jelita, bo tam ma najbliżej i po prostu wtedy no, jest tam za sucho, tak? Nie ma tego poślizgu i tak dalej i już możemy mieć problem z y, zatwardzeniem się, mimo że jemy na przykład odpowiednią ilość błonnika, czyli warzyw liściastych y, i tak dalej, owoców jagodowych i warzyw typu brokuł, kalafior i tak dalej, i tak dalej, to możemy mieć problem z wypróżnianiem się. No, wypróżniać się powinniśmy raz dziennie, raz na dwa dni, to już jest ok, ale tak raz na trzy cztery dni, no to, no to już jest troszkę za rzadko, to trzeba coś sprawdzić. Także mówię, no ja raz dziennie powinno się iść do toalety i wtedy jest ok. Mamy te zatwardzenia spróbować z wodą, troszkę soli do wody może dodać, żeby jednak nawodnić. Może tutaj trzeba na elektrolity zwrócić uwagę. Ewentualnie jeżeli nie jecie błonnika, czyli warzyw, to zwiększyć ilość błonnika, żeby jednak te bakterie w jelitach miały pożywienie. My błonnika nie trawimy, ale te bakterie, które mamy w jelitach, one potrzebują błonnik i jest on potrzebny, zwłaszcza do perystaltyki jelit. Wtedy jest ok. Natomiast jeżeli konsystencja jest ok, ale unosi się na wodzie, czyli jest, no pływa po prostu na powierzchni, nie spada pod wodę w muszli, no to trzeba zwrócić uwagę właśnie na ilość warzyw fermentujących lub poliole. No coś nam fermentuje i powstają gazy. Jeżeli są gazy, no to kał jest lekki, będzie się unosił na wodzie, nie zatonie i wtedy no, no nie jest to dobrze, bo tak jak już wspominałem, gazy w jelitach występują, ale nie w takiej ilości, że do przesady, że codziennie cały czas, co godzinę, co ileś, co ileś czasu trzeba sobie iść upuścić, no to wtedy znaczy, że coś, no coś w diecie mamy nie tak. Sprawdzić ilość warzyw, czy fermentujących polioli i tak dalej, czy połączenie jakichś warzyw, tak jak ja Wam wspominałem, ja mam takie coś z kalafiorem, więc go eliminuję i nie mam tych problemów. Natomiast kiedy konsystencja kału jest taka lepka i przyklejająca się do muszli, można powiedzieć biegunkowa, no to może świadczyć o tym, że mamy za dużą ilość tłuszczu w diecie i wtedy sobie po prostu układ trawienny nie radzi z tym, nie potrafi tego strawić i po prostu przez nas przelatuje, więc trzeba by było zmniejszyć ilość tłuszczu i jak jest mało błonnika, to dołożyć błonnika i powinno być ok. Ponieważ no, za duża ilość tłuszczu to nawet czasami widać w toalecie, a to najlepiej widać po biegunkach tłuszczowych, że po biegunce no, woda jest tłusta, tak? No, to, co tam się znajduje, to się znajduje, ale oprócz tego widać po prostu tłuszcz na wodzie, bo tłuszcz zostawia taki, no, no widać tłusty osad taki i często tak jest. Ja tak miałem i wtedy no, o tym nie wiedziałem, że mam za dużą ilość tłuszczu, że, że przesadzam, bo naprawdę organizm musi nam się przyzwyczaić do strawienia tłuszczu w takiej dużej ilości, ponieważ no, węglowodany jest w stanie strawić, przerobić, przerobi je na tkankę tłuszczową i tak dalej. A jeżeli ich zjemy naraz dużo, nie? A natomiast tłuszcz, jeżeli pochłoniemy w dużej ilości, to organizm po prostu go przerzuci przez nas, no przepchnie go dalej i wyjdzie drugą stroną. A chyba nie o to chodzi w odżywianiu, żeby po prostu jeść i przez nas przelatywało, tylko żeby organizm z tego korzystał, tak? Żeby zasycił mózg, mięśnie, wszystkie narządy i tak dalej. Także naprawdę zwracajcie na to uwagę, jest to fajna sprawa, mało kto o tym mówi, ja wiem, że to może być temat taki trochę wstydliwy, ale nie ma się co wstydzić, tu jest zdrowie i wszyscy robimy to, to jest nasza fizjologia, więc po prostu sprawdzajcie. Podsumowując, Kupa ma być brązowa i spaść pod wodę, nie ubrudzić muszli. Jeśli pływa, za dużo gazów, trzeba coś sprawdzić w diecie. Jeżeli się za rzadko wypróżniamy, to albo za mało mamy błonnika, albo za mało wody pijemy. I wtedy po prostu jest tam sucho w jelicie i nie ma ruchów jelitowych i po prostu kał nie wychodzi. Jeżeli znowu jest zalepki, yy, za bardzo klejący do muszli, nie chce zlecieć i tak dalej, to prawdopodobnie mamy za dużo tłuszczu w diecie, układ trawienny sobie nie radzi z taką ilością, więc zmniejszmy to i obserwujmy, co się będzie działo. W taki prosty sposób możemy sprawdzić, czy nasza dieta ketogeniczna jest dobrze komponowana, bo my możemy komponować posiłki oczywiście yy, w sposób prawidłowy, możemy liczyć makro i nie liczyć, obojętnie, ale jeżeli przesadzimy, nam się może wydawać, że powinniśmy przyjmować, yy, dajmy na to trzysta gram tłuszczu na dobę, tak, bo mamy takie zapotrzebowanie kaloryczne, ale nasz organizm jeszcze nie jest do tego przystosowany i nie przerabia tego, więc wtedy bym proponował po prostu brać to z białka, jeżeli potrzebujemy dobić tych kalorii, jeżeli mamy taki stricte cel sylwetkowy albo nie wiem, uprawiamy sport i potrzebujemy tą kalorykę, no to dobić z innego makroskładnika i po trochu zwiększać ten tłuszcz, ponieważ naprawdę no, organizm musi się przystosować. W większości dotyczy to początkujących lub zaraz po adaptacji osób na diecie ketogenicznej. Natomiast my, długoletni ketogenicy, też nam się zdarza, nie powiem, ja czasami też mam y, y, tłusto w toalecie i wiem, że wtedy przesadziłem, tak, z tłuszczem. Albo też mi się zdarza nie wypróżniać dwa dni, staram się raz dziennie, ale zdarza mi się raz, dwa, trzy dni, ponieważ no, zapominam czasami o nawodnieniu, tak? Wiem, jest to ważne, tak, o tym mówię i tak dalej, ale mi się też, jestem człowiekiem, też mi się zdarza. Pracuję, też mam zajęcia, czasami nie wezmę wody, nie mam gdzie kupić ze sobą i tak dalej. A czasem po prostu zajmę się tak pracą, że mnie tak pochłania, że po prostu no zapomnę, tak? I nie myślę w ogóle o piciu, nie chce mi się pić i dopiero wieczorem, jak mi organizm daje sygnały, że już trzeba się napić, no to wtedy, wtedy wiem, że już trzeba się napić, ale polecam na przykład są aplikacje na telefon, które przypominają o piciu wody, zwłaszcza takie do głodówek, fajne są. Ja mam taką do I F A, stosuję sobie i tam mi przypomina co półtorej godziny napij się wody. To nawet jak przy sobie nie mam, to gdzieś mi te powiadomienia na wyświetlaczu są w telefonie, więc kiedy zerknę na ten telefon, to a, miałem się wody napić, dobra, to zaraz się napiję albo od razu się napiję i tak dalej. Także sobie można tak w ten sposób radzić, żeby jednak to nawodnienie było w naszym organizmie na odpowiednim poziomie. Wtedy ele-, elektrolity są na odpowiednim poziomie, bo naprawdę yy, musimy dbać o to, żeby opróżniać te jelita, nawet na diecie ketogenicznej. Ja wiem, że mówi się, że tłuszcz no nie zostawia żadnych resztek, białko nie zostawia resztek, ale jednak no, jemy warzywa jakieś do tego. Jeżeli ktoś naprawdę nie je warzyw, no to robi błąd na diecie ketogenicznej, zwłaszcza na takiej y, długoterminowej, że chce po prostu poprawić sobie jakość życia dzięki diecie ketogenicznej, y, wydolność organizmu, y, wydolność mózgu, pracy mózgu, y, pozbyć się tkanki tłuszczowej i tak dalej, no to to jest dla mnie ketoza spożywcza taka zdrowotna ketoza, a nie kliniczna, bo kliniczna no to jest co innego, tam już jest praktycznie sam tłuszcz, troszkę białka i marginalna ilość węglowodanów, ale też ona pochodzi pewnie głównie wyłącznie z warzyw i z błonnika, żeby jednak no, jelita muszą się oczyszczać. Więc zerknijcie sobie na to, sprawdźcie, zastanówcie się, dajcie znać w komentarzu, co wy na to, czy Sprawdzacie, jak jest u Was z tym, czy musicie to sprawdzić dopiero. No i myślę, że będzie ok. Także mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał.
Pozdrawiam Was, trzymajcie się zdrowo, cześć.